Witajcie serdecznie w moim poradniku dotyczy-, dotyczącym Wiedźmina. Dzisiaj opowiem Wam o możliwościach rozbudowy naszej postaci, o tym, jak można ją polepszyć, jak się to robi i na czym polega opcja postać w do-, załączonym menu, które umożliwia nam nasza gra. Poradnik przeznaczony jest dla osób, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z Wiedźminem, także postaram się Wam opowiedzieć wszystko po kolei, tak jak to będzie możliwe. I jeśli będziecie mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, na pewno chętnie na nie odpowiem. Więc zaczynajmy. Żeby ulepszyć naszą postać, ym, grając y, na y, P S cztery, należy kliknąć y, w część dotykową naszego pada, wtedy y, pojawi nam się y, taka, takie czarne menu y, z paroma możliwościami. Jest to glosariusz, jest miejsce, gdzie możemy poczytać o różnych potworach, postaciach, e, rzemiosłach i książkach. Alchemia, gdzie możemy stworzyć jakiś eliksir. Ekwipunek pokazuje nam, co ma przy sobie Geralt, no i jakie są możliwości tej rzeczy. Mapa świata, zadania, które musimy wykonać, żeby przejść grę, postać, do której zaraz wrócę, i medytacja. Generalnie postaram się Wam opisać każdą z tych, z każdą z tych możliwości i funkcji w osobnym poradniku, z racji tego, że generalnie obszar tej wiedzy na ten temat jest bardzo, bardzo duży i w jednym poradniku mogłoby się to po prostu wszystko nie zmieścić. Zacznę od postaci, jest ona najważniejsza, więc może już przejdźmy konkretnie do omawiania tego, jak polepszyć naszego Wiedźmina. Więc tak, klikając w opcję postaci, mamy bardzo rozbudowane menu, które na początku wydawać by się mogło jest nieczytelne, natomiast w okresie czasu, kiedy będziecie grać, staje, stanie się dla Was coraz bardziej przejrzyste. Jakby naszego Wiedźmina możemy ulepszać na cztery możliwości. Możemy polepszać jego siłę i to są plakietki czy płytki czerwone. Możemy ulepszać jego znaki i to są plakietki niebieskie. Możemy ulepszać jego żywotność bądź jego umiejętność tworzenia eliksirów i to są właśnie plakietki czy płytki zielone oraz zdolności takie pojedyncze, które trochę szerzej omówię i ich ilość jest ograniczona. Są widoczne tylko tu, te, które tutaj widzicie na, zaznaczone na kolor brązowy. Zaraz do nich wrócę. I piąta część to nieumiejętności, to są mutageny, ale po kolei wszystko, żeby nasza wiedza była uporządkowana. Zacznijmy od umiejętności i mocy naszej siły.
Teraz tak, jak widzicie, wszystkie plakietki umieszczone są w rzędach. To jest bardzo ważne, ponieważ żeby wykupić kolejne umiejętności w kolejnym rzędzie, musicie najpierw wydać w rzędzie podstawowym konkretne punkty, żeby móc wykupić dalsze umiejętności naszej postaci. Tak jak widzicie, ta ostat-, ten ostatni taki pasek, to gdzie teraz właśnie jadę padem, jest zaznaczony na kolor taki szarawo-czarny, to znaczy, że tych umiejętności nie mogę jeszcze wykupić, ponieważ niewystarczająco wydałam ilość na wcześniejsze punktów, na wcześniejsze moje umiejętności. Teraz tak, możecie sobie wybierać, tych umiejętności jest bardzo dużo, one są bardzo fajnie opisane, także myślę, że nie będę każdego z osobna tutaj tłumaczyła, tłumaczyła, bo zajęłoby mi to bardzo dużo czasu, a Wy na spokojnie możecie sobie w domu przeanalizować, rozpoczynając swoją grę. Mogę tutaj jeszcze tylko dodać, że każdą z tych umiejętności możecie, przeważnie każdą, tutaj e, chciałabym podkreślić, niektóre można umiejętności e, ulepszać jakby do poziomu piątego bądź do poziomu trzeciego, tak jak na przykład refleks, tak? Pod każdą nazwą umiejętności macie punktację od zera do trzech, o ile Wasza umiejętność jest ulepszona i za każdym razem będziecie mieli informację tutaj w pasku menu, co daje Wam następ-, ulepszenie do następnego poziomu. Tak więc to są nasze opcje siłowe. Pierwszy pasek to jest pasek podstawowy, który macie zawsze dostępny. Jego nie musicie wykupywać, jakby to dostajecie gratis od Dzikiego Gonu. Kolejną umiejętnością to są umiejętności polepszenia naszych znaków i tutaj chciałabym zwrócić szczególną uwagę na znak Aardu w, dru-, w drugim rzędzie, czyli znak akcji, sugestii. Powiedziałam Aardu, przepraszam, chodziło mi o znak akcji oczywiście i to jest tak bardzo popularna i często używana sugestia. I teraz tak, dla graczy, które, którzy rozpoczynają swoją przygodę z Wiedźminem, polecam wykupić wszystkie trzy umiejętności za pierwszym razem. Oczywiście, jeśli macie dostępne e, punkty umiejętności, e, jak najszybciej wykupcie sobie tą sugestię. Dlaczego? Dlatego, że podczas wykonywania misji głównej bardzo, bardzo często będzie Wam się zdarzać, em, kiedy na przykład podczas próbowania, e, kiedy będziecie próbować dostać się do jakiegoś domu, bądź wtargnąć do jakiegoś miejsca, bądź napotkać się rozbójników na drodze, bardzo często w, w rozmowie pojawi Wam się funkcja takiego trójkącika i tam zaznaczonego na żółto i będzie napisane, że będziecie mogli przekonać go w sposób właśnie magiczny, tą postać, aby, aby dała, krótko mówiąc, Wam spokój. Im większa będzie siła sugestii, tym dostaniecie większą ilość punkt, punktów do, pozio- do, do poziomu postaci, dzięki czemu jakby poziom Waszej postaci będzie coraz szybciej się rozwijał, natomiast Wy nie będziecie musieli na przykład tracić pieniędzy na przekupywanie jakiejś postaci, żebyście mogli wejść, albo nie będziecie musieli używać siły, żeby pozabijać Waszych przeciwników, po prostu uży, uży, użyjecie znaku akcji, czyli sugestii, dzięki czemu będziecie mogli szyb, szybciej dostać się do jakiegoś pomieszczenia, czy tak jak już po- powiedziałam, rozprawić się z Waszymi wrogami. Także polecam jak najszybciej wykupić sobie tą, tą umiejętność, bardzo, bardzo przydatna, szczególnie w misji, w misji głównej, w tych zadaniach głównych. Szczerze mówiąc, z płytek zielonych korzystam bardzo rzadko, tak naprawdę to jakby żadna mi nie pomogła, natomiast znam graczy, którzy chętnie z nich korzystają i ja nie jestem do nich przekonana. Częściej korzystam z, z płytek czerwonych, dodających mi siły, niż z płytek zielonych. Natomiast, co jest fajne w płytkach ym, zielonych? W korelacji z mutagenem, o którym zaraz powiem troszkę więcej, dodają Wam bardzo dużo żywotności. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli wykupicie sobie dodatkowe umiejętności, czy to będzie właśnie odporność nabyta, czy te późniejsze, które ja mam zablokowane, a Wy będziecie mieli je odblokowane umiejętności, w połączeniu w jednym pasie dadzą Wam naprawdę bardzo dużą żywotność. Właśnie dlatego je niestety musiałam wykupić i jakby w moim odczuciu zmarnować aż sześć punktów umiejętności, natomiast no jakby ta żywotność, jak sami będziecie widzieć, jest bardzo, bardzo istotna, żeby nasza postać jak najdłużej ją utrzymała i żebyście mogli jakby z wieloma przeciwnikami walczyć. Także krótko, krótko o płytkach zielonych. Przejdźmy do płytek nie, brązowych. One są bardzo specyficzne, ponieważ tak jak wcześniejsze płytki mogliście ulepszać o kolejne poziomy, tak jakby tych płytek brązowych możecie je po prostu wykupić, jako jakby dodatkowe, dodatkową umiejętność, która będzie wykupiona tylko raz, tak, i ona będzie z Wami już jakby na stałe w tej samej, jak w tej samej mocy. Ja serdecznie polecam płytkę, która znajduje się na samym dole. Co warto jeszcze wiedzieć o tych płytkach, one są od razu dostępne na samym pierwszym poziomie postaci, także tutaj nie musicie nic wykupywać, żeby przejść do kolejnych poziomów. Te wszystkie płytki macie dostępne jakby od razu. Smakosz bardzo polecam, ponieważ regeneruje on żywotność przez dwadzieścia minut. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli zostaniecie na przykład zaatakowani przez gulę, tak, w trakcie drogi gdzieś tam i trochę Wam odbierze to żywotności, wtedy ta utracona żywotność będzie się regenerować przez dwadzieścia minut, aż dojdzie do maksymalnego poziomu, wtedy przestanie się regenerować. Natomiast jeśli w ciągu tych kolejnych dwudziestu minut znowu stracicie jakąś część swojej żywotności, ona y, będzie biegnąć ku, y, ku swojej maksymalnej liczebności. Ja wykupiłam sobie jeszcze mocne plecy, które bardzo mi się przydają, ponieważ tak jak już wiecie, bądź, bądź nie, wasz, wasza postać, nasz Geralt może nosić różne itemy przy sobie. Im więcej, tym lepiej, ponieważ można je potem sprzedać bądź wykorzystać u jakichś innych fachowców, na przykład stworzyć inny miecz, czy kupić sobie jakąś dodatkową rzecz. Więc im więcej będzie Geralt miał ze sobą, tym lepiej. Generalnie na początku macie bodajże osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jakby itemów możecie wziąć ze sobą. Jak widzicie, na, w lewym górnym rogu, tam gdzie jest ta kłódka, widnieją cyfry sto sześćdziesiąt jeden na dwieście dwadzieścia, to, to oznacza, że mój Geralt ma przy sobie sto sześćdziesiąt itemów, ale może ich mieć dwieście, dwieście dwadzieścia, także im więcej, im większa ilość jest tych itemów, ma, ma, ilość itemów przy sobie, którą ma Geralt, jest naprawdę bardzo istotna. Im więcej oczywiście, tym lepiej. I co jeszcze bym mogła powiedzieć o tym? Mhm, jeśli chodzi o, o, o to wagę tych, tych itemów, to jest bardzo ważne, że miecze bądź różne, różne itemy związane z waszą, waszym uzbrojeniem jakby ważą więcej niż, taki, niż takie zwykłe zioła. To, to dobrze jest wiedzieć. Ważne jest, żebyście wiedzieli też, że jakby właśnie te, tą ta duża ilość, którą może nosić Geralt przy sobie, i można ją ulepszać też za pomocą płotki, czyli dodając jej lepsze siodło, możecie automatycznie nosić większą ilość swoich itemów. Dobrze, teraz przejdźmy do mutagenów, które odgrywają bardzo ważną, ważną rzecz. Możecie je zebrać za pomocą zabijania potworów. I jakby z każdego, z większości tych potworów zgarniecie sobie jakiś mutagen. Mutageny są podzielone na trzy części. To jest mniejszy mutagen z takimi dwoma, nie wiem, kółkami połączonymi ze sobą, takie, takie rozróżniam. To są mniejsze mutageny, jeśli macie ich w liczbie trzy, możecie je z, z niego stworzyć jeden większy zielony mutagen, ale jeśli macie z kolei trzy zielone mutageny, możecie stworzyć jeszcze większy zielony mutagen, który z kolei możecie umieszczać o tutaj na tych płytkach. I tak jak widzicie, czerwone mutageny dodają Wam siły, niebieskie mutageny dodają Wam moc znaków, a zielone mutageny dodają Wam e, wspomnianą wcześniej żywotność. W późniejszej e, aktualizacji gry, czyli w, w krwi i wina, możecie te mutageny rozbrajać, ale, ale to myślę, że, że na tym etapie ta, ta wiedza Wam jest teraz niepotrzebna. Teraz tak, po prawej stronie na dzień dobry większość z tych pól będzie zablokowana, tak jak zablokowane są te trzy pola po mojej prawej stronie. Te płytki odblokowują się z każdym kolejnym zdobytym poziomem Twojej postaci. Na każdej płytce, jeśli na nią najedziesz kursorem, po otrzymaniu takiej informacji, że jest to kieszeń zablokowana, dostajesz informację też, na którym poziomie zostanie ona odblokowana. W moim przypadku muszę osiągnąć dwudziesty szósty poziom, żeby tą kieszeń odblokować. Żeby odblokować miejsce na tą kieszeń, muszę mieć trzydziesty poziom postaci, a żeby odblokować kieszeń na mutagen, dwudziesty ósmy. I teraz tak. Wy generalnie możecie sobie kupować wszystkie te umiejętności, o których Wam wcześniej powiedziałam, ale tylko macie bardzo ograniczoną ilość kieszeni, do których możecie te umiejętności wkładać. Co to oznacza? To znaczy, że możecie sobie na początku wkładać te podstawowe, na przykład te z dwóch pierwszych poziomów umiejętności, a potem jakby z wiekiem waszej postaci i z większym poziomem waszej postaci możecie sobie te mocniejsze, te mocniejsze płytki wkładać tutaj do tych kieszeni i tylko one są aktywne, czyli to, że wykupisz sobie na przykład tą umiejętność, ale nie włożysz jej, to wtedy oznacza, że ona jakby jest nieaktywna, tak? Na jej rzecz jest mm, e, aktywna jakaś inna płytka, którą sobie akurat wsadzisz w tą kieszeń. Także tutaj trzeba bardzo ostrożnie manipulować tym, <laughs> tym, co wkładasz sobie do kieszeni, ponieważ to jest naprawdę bardzo ważne. I teraz tak, ja serdecznie od siebie polecam, żeby kolory były w rzędach. Dlaczego? Tak, dlatego, że tak jak widzicie, z każdego rzędu wypływa Wam mutagen, który w połączeniu podwaja Wam jeszcze Waszą siłę. To znaczy, że jeśli na przykład ten czerwony, tą czerwoną płytkę wsadziłabym tutaj, w to miejsce, co oczywiście mogę zrobić, to zmniejszy moją siłę ataku, tak? Im, im większa ilość płytek w jednym rzędzie, tym większą macie siłę danego mutagenu. Myślę, że to jest ważne. Punkty umiejętności dostaje, dostać możecie na dwa sposoby. Albo będą one dostępne przy pierwszym użyciu miejsca mocy. Miejsca mocy często są dostępne przy zadaniach głównych, natomiast są miejsca mocy bardzo, bardzo ukryte na wysokich górach czy w jakichś bardzo dziwnych jaskiniach, do których ciężko jest dotrzeć albo pilnują ich jakieś dość spore potwory. Te miejsca mocy wiem, że są dostępne w poradnikach, także spokojnie możecie sobie zajrzeć do internetu i tam będziecie mieli mapkę z miejscami mocy. Natomiast przy dostaniu kolejnego poziomu umiejętności Twojej postaci, Twoje punkty umiejętności, Twoje punkty umiejętności będą rosły, w związku z tym przy poziomie postaci jeden będziesz miał jeden punkt dostępu, który możesz wykorzystać, przy poziomie postaci dwa dostaniesz kolejny ten punkt do wykorzystania, natomiast powyżej dwudziestego bodajże, bądź dwudziestego piątego, już teraz dokładnie nie pamiętam, z każdym jednym poziomem Twojej postaci dostaniesz dwa punkty, które możesz wykorzystać właśnie wsadzając je, wsadzając je do tych kieszeni. Z mojej strony to na dzień dzisiejszy tyle. Dziękuję, że byliście ze mną przez te parę minut. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i chciałam Wam, Was serdecznie pożegnać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie opowiem Wam o ekwipunku naszego głównego bohatera. Do usłyszenia!